Dziś spojrzenie z lekko innej perspektywy. Ostatnio jak mówiłem o rowerze konia, że jeden pełny dzień na przygotowanie go do wysyłki, czyli razem z paletą, czyszczeniem i tak dalej, no to się grubo pomyliłem, bo już jest jeden pełny dzień. Zbliżam się już do końca, ale załóżmy, że jestem po połowie roboty. Co zrobiło ten czas? Zamknięcie skrzyni, które wczoraj mi zeszło długo z tym, ale jest zrobione, no. Ponownie całe drewno oszlifowane i zaolejowane, to teraz włożony dywanik, bąbelek z tamtej strony, bąbelek tu, bąbelek tu. Zaślepeczka tutaj z jednej i z drugiej strony. Zabezpieczenie przed wodą przewodów. Szlifowanie, olejowanie lampy, wykończenie w środku wszystkiego, wyczyszczenie, bo tam się dostało jednak trochę błota. Resor też nie był do końca dokręcony. Tutaj jeszcze trzeba było kilka zwojów dokręcić. Żeby to zrobić, no to oczywiście trzeba zwolnić sprężyny, żeby on był swobodny. To przy okazji wymieniłem podkładki na te grube, ale grube są tylko pod śrubami. Pod resorem są cienkie i to lepiej się układa. Tutaj dopasowane, wkręcone i wypolerowane. A wypolerowałem gumką na dremelku, bardzo fajnie się to wypolerowało. Musiałem zdjąć korby, raz, że do czyszczenia, szlifowania, olejowania. Niestety pordzewiały. Wyglądają po prostu na używane, więc dałem nówki. Tutaj dałem po jednej śrubie nowej. No i to jest też rzecz, którą widziałem oczywiście już jak przyszły, jak wyjąłem z opakowania, ale też o tym zapomniałem i sobie przypomniałem dzisiaj, że ta klamka była porysowana. Pod spodem, tak jakby na czymś leżała i była szurana. Niestety tutaj miała jedną taką ryskę, ma jeszcze cały czas. I tutaj tak jakby się odbiło jeszcze w świeżym lakierze coś. Ale powiem wam, że po zaolejowaniu i takim przetarciu może być. Ostatnio mówiłem, że tylko bąbelki i dywanik, to się pomyliłem, ja zapomniałem jeszcze o wielu rzeczach, które tu trzeba zrobić. Dwie takie bardzo ważne rzeczy. Jedna to jest, trzeba przeciągnąć koło, bo jest niecentrycznie. Wszystko jest idealnie, w sensie hamulec, dystanse, idealnie nic nie brzęczy, to jest ideolo, no ale niestety trzeba przeciągnąć koło w tamtą stronę. I druga z takich upierdliwych rzeczy, których nie lubię, kreciki tutaj, blokadki. Krecik musi być. I wtedy pozostanie jeszcze tylko doczyścić koła raz, opony jedną, drugą, piasty jeszcze dobrze doczyścić i można pakować. Czyli teraz to można powiedzieć, że on już jest prawie gotowy do wysyłki. Zobaczymy, na jakim etapie skończę dzisiaj około godziny, powiedzmy 19-20. To tyle wystarczy. Wciąż jeszcze jest chwilka czasu, a jutro akurat przyjdzie wielka paleta z ramami i gratami do kolejnych Aquil. Tym to oto sposobem dobrnęliśmy do godziny 28 i plan został wykonany.
Dzień owocny, ostatecznie rower skończony, koń australijski, do tej pory zwany koniem koni. Oficjalnie teraz jest to już LRZ 075 dla Daniela od siostry. Kółeczko przeciągnięte, idealnie na środku, wymienione skórki, mniejsze, grubsze na górze, cieńsze na dole, bardzo ładnie to wygląda. Wszystko wypucowane, wyszlifowane, zaolejowane, wyczyszczone w każdym zakamarku. Wszystko jest na swoim miejscu. Światełko jest. Jest. Nie jedzie. Jedzie. Jeśli jest widoczne jakieś bicie, to bicie jest niestety, to jest opona. To nie jest koło, koło jest idealnie, to jest oponka. Także nie przejmujemy się, to podczas jazdy tego w ogóle nie czuć. Skończone. Towar eksportowy praktycznie gotowy. Tymczasem lecę.
Gotowy do zanoszenia.